Dzień dobry Państwu. Chciałem przedstawić nowość w ofercie. Jest to Skoda Fabia, rok 2020, 1.0 TSI, 95 koni, wersja Ambition. Salon Polska, przebieg 129 tysięcy kilometrów. Samochód z polskiego salonu, serwis ASO, historia serwisowa, oczywiście pełna dokumentacja do sprawdzenia w każdym jednym serwisie Skody. LEDy, opony zimowe, alufelgi 15 185 60 R15, światła LEDowe do jazdy dziennej, <clears throat> światła przeciwmgielne. Samochód użytkowany w większości na trasach, praktycznie śladowe ilości zużycia. Nic nie powycierane, oczywiście w samochodzie nie palono papierosów. W środku praktycznie jak nowe auto, izofiksy, Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto. Tutaj też nic nie włożone. To czyściutko. Poduszki oczywiście, kurtyny powietrzne, blokada rodzicielska, izofiksy. Z tyłu tutaj nic nie włożone, nie jeździł żaden przedstawiciel. Bądź Panie Boże, użytkownikiem auta była firma ubezpieczeniowa Allianz. Tutaj nic nie jest powycierane, proszę. Czujniki parkowania, nawigacja z Android Auto, wszystko sprawne. Autem osobiście wracałem. Podłokietnik, wejście USB z tyłu również. Nic nie porysowane. Proszę, praktycznie nowe auto. Użytkowane na trasach. Oczywiście instrukcja obsługi. Klimatyzacja, wszystko sprawne. Alufelgi. Prosta jednostka, nie ma co się popsuć. Bardzo dobre opinie posiadają te silniki. Oraz robią naprawdę duże przebiegi, 200-300 tysięcy to nie jest żaden problem. <clears throat> Pod warunkiem, że się wymienia olej co 15 tysięcy kilometrów.
95 koni przy takiej masie bardzo ładnie sobie radzi. Oczywiście światło automatyczne. Palimy autko. Tutaj wszystko sprawne. Oczywiście pierwszego strzała. Oczywiście grzane lusterka. Schowek. Tutaj też nic. Oczywiście Apple CarPlay, Mirroring, Android Auto. Tutaj 5,5 litra długookresowo, spalanie bardzo ładne. Jeżeli kogoś interesuje takie autko, naprawdę zadbane, to zapraszam. Otworzymy silnik. Oczywiście silnik niemyty. Oczywiście LEDy do jazdy dziennej się zapaliły. Oczywiście silnik brudny. Taki powinien być. Ładnie chodzi. O, ręczne. Zmieściłem. O, dobra. Jeżeli kogoś interesuje takie autko, stosunkowo młode, 2020 rocznik, 1.0 TSI, benzynka, 95 koni, cena brutto 39 900, faktura VAT, kupujący zwolniony z opłaty skarbowej 2%. Tylko przerejestrować auto koszt 66 zł 50 groszy, jeżeli tablice zostają. Zapraszam. Więcej aut na stronie firmowej autokrajowe.zoomzoom.pl lub autokrajowe.gratka.pl. W razie pytań proszę dzwonić, telefon 502 171 200.